Siemaneczko, witam wszystkich. Yy, ja odzywam się dzisiaj, słuchajcie, z garażu. Dalej tu <laughs> garażowa e, działalność trwa, chociaż no niewiele, co tu, ja tu nic nie zrobiłem tak naprawdę, oprócz tego, że e, wczoraj wpadłem na chwilę i mówię, sprawdzę, jak te łaty się mają. Yy, I powysychały. Już to, te wszystkie takie mokre plamy z nich, z nich zeszły, więc myślę, że jestem gotowy na to, żeby tą folię aluminiową montować. Ale co zauważyłem wczoraj? Yy, zauważyłem, słuchajcie, taką sytuację, jak ten kabel tu przeciągałem od, yy, od światła, włożyłem tam rękę za tą pierwszą łatę, która jest tam pod styropianem. No i wyjąłem ją i ona była mokra. Teraz już jest sucha, ale, ale była mokra. I mówię, kurde, skąd ta, ta woda tam się... No wiadomo, trochę ta, też te łaty oddały tej wody. Zresztą nawet widać na gwoździach, że one tu taką delikatną rdzę puściły, więc to może być e, ta przyczyna, ale stwierdziłem, że, że po prostu mam te piątki styropianu, więc sobie poprzykręcam ten styropian do murłaty. A jeszcze mam taki plan, żeby dokupić sobie styropianu dwójeczki i później po całości ten styropian tutaj dać aż do tego momentu. Jakoś tu go tak podocinać, yy, tu górą przykręcę, tutaj nie wiem, może przykleję na pianoklej jakiś czy na coś, żeby po prostu to wypełnić i później zjedziemy sobie tutaj folią, znaczy folia i tak mi nie starczy teraz, jak zacznę tutaj, to ona i tak mi nie styknie do samego dołu, więc po prostu tutaj później się weźmie po dokręceniu tutaj styropianu dwójki, jeszcze kawałek tej folii dam i po prostu to folią zrobię, albo nie wiem, albo to przemaluję na szaro ten styropian i, i też będzie dobrze. Także yy, tak to wyszło i nie wiem, czy to coś da, czy coś nie da, mam nadzieję, że się nie będzie pocić. No teraz już nie jest tu mokro, więc, więc powiedzmy, że jest ok. Yy, no i co dalej? Co dalej? No dzisiaj, słuchajcie, mam taki luźny dzień. Teraz też czas ferii, dlatego też no nie mam, nie, nie działam nic tak naprawdę. E, jedyne, co teraz będę działał, to chyba jutro prawdopodobnie e, lub we wtorek. Jeszcze nie wiem, będę u mamy tam drzwi wstawiał wewnątrzklatkowe w bloku. E, wychodzi na to, że będą pasować one pod stare zawiasy, co jestem w szoku ogólnie, że, że tak to się uda. Ale będę, będę wstawiał drzwi, w Castoramie już czekają, żeby je odebrać, więc coś tam może, można powiedzieć, że będę działał. Yy, Co jeszcze, kurde, mam do zrobienia? Coś tam sobie dzisiaj też rzeźbię, znaczy yy, przez wczoraj zacząłem, a dzisiaj będę chyba kończył. Yy, polerować lampy w tranzycie, bo zauważyłem ostatnio, że jak jadę po ciemku, to one praktycznie no słabo świecą strasznie. Na krótkich, na długich jeszcze o tyle o ile, ale na krótkich bardzo słabo świecą, więc tam na zewnątrz sobie poleruję. Trochę przymrozek mi przeszkadza w tym, bo woda mi marznie na, na kloszach, ale, ale ogólnie coś tam sobie działam. Niewiele i na razie tak to do końca ferii na pewno będzie wyglądało, więc, yy, więc tutaj za wiele ode mnie na pewno się na kanale nie pojawi. Yy, co jeszcze z takich rzeczy organizacyjnych? Yy, to taka sytuacja jest, że w tym tygodniu, prawdopodobnie w tym przyszłym tygodniu teraz się dowiem, yy, mam nadzieję, że się dowiem, bo komisja miała się zbierać odnośnie tego dofinansowania.
Yy, w jutro bądź we wtorek ma ona się zbierać, więc, yy, więc coś powinienem wiedzieć odnośnie właśnie tego dofinansowania, czy, czy mi to klepną, czy, czy mi się to uda, czy nie. Jeśli tak, no to coś tam zacznie też się dziać, ale to znowu będę gdzieś tam musiał pewnie porejestrować co nieco, pozałatwiać jakieś umowy, tam jakieś szkolenie też, a jeśli się nie uda, no to po prostu będę zakładał działalność i tyle, no bo czekać do następnej e, transzy, z, licząc na farta, że, że nie wiem, że tam ja się załapię na to, to chyba nie ma co, tym bardziej, że roboty, wiadomo, się powoli szykują, jakiś tam kalendarz niedługo będzie się tworzył e, na pracę. Tutaj jeszcze też, słuchajcie, odnośnie właśnie tych prac też odezwał się do mnie e, kolejny z widzów, Piotrek, też tu z moich rejonów. Chciałby, żebym e, w pierwszej kolejności e, zamont- zajął się montażem u niego na działce, jeśli oczywiście się dogadamy, zajął się montażem oczyszczalni biologicznej, czy tam szamba biologicznego, zwał jak zwał, drenażowej u niego na działce, a później, jeśli wszystko będzie pasować i, i w ogóle, to też mówił o tym, że chciałby, żebym zajął się zrobieniem łazienki, yy, gładzi w domu, więc yy, tu jakieś kolejne potencjalne prace się też, yy, można powiedzieć, yy, naświetlają, nie wiem jak to nazwać. No, no możliwość jest taka, że, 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 że będą naświetlają, też użyłem słowa. No, że po prostu prawdopodobnie jakieś tam kolejne roboty będą nagrane. Także tak tutaj będzie to, to wyglądać. Więc jakiś tam kalendarz trzeba będzie zacząć zapisywać powoli. Tutaj też coś sąsiad mnie prosił, czy bym nie zerknął na łazienkę też. No i Sylwester oczywiście. Sąsiedzi tutaj też chcieliby, żebym wykonał im taras i to już niedługo. To będzie prawdopodobnie marzec, jak się trochę cieplej zrobi. Taras, później wjazd cały na, na działkę, nie wiem czy łącznie z kostką, czy też nie, ale też ogrodzenie do tego. Także no będzie tych robót, powiem wam, jak tak yy, powoli zaczynam liczyć to wszystko, no to chyba yy, zaraz ten rok już będzie za, <laughs> zaklepany, jak to wszystko, co, do czego możliwe jest, że dojdzie, no to, no to już ten rok będzie zaklepany, a i tak nie wiem, czy na wszystko starczy czasu. Także spoko ogólnie, pozytywnie, no zobaczymy, jeśli tak to będzie się działo, jak ma się dziać, no to... To zaczynamy niedługo, no i wtedy już myślę, te materiały będą systematycznie na kanale, taka przerwa. Yy, można powiedzieć, dzisiaj się odzywam, bo się stęskniłem już, powiem wam, bo jednak te ostatnie cztery lata były intensywne, można powiedzieć. Chyba nawet takich przerw na kanale nie było, jeśli chodzi o filmy, więc, <laughs> więc się dzisiaj odzywam trochę, yy, pogadać z wami.
I powiedzieć co i jak u mnie. No i tak to też się przedstawia. Myślę, żeby wziąć ten kawałek, spróbować go za, zaczepić tutaj, zamontować. I teraz tak, wydaje mi się, że nawet jak mi się uda ją naciągnąć w miarę dobrze, o ile mi się to uda, to ona i tak jak dostanie ciepła, będzie tam jakoś sobie zwisała latem, ale chyba się nie będę tym przejmował. Odnośnie strony yy, tej folii, to po tej stronie mamy te paski, a po tej nie mamy, ale ona jest taka chyba brzydsza trochę, nie? Ta strona, wydaje mi się. A czy te paski będą mi przeszkadzać? No chyba, żebym dał tą stroną. Kurde, już nie wiem sam, powiem wam teraz. Zawsze to by była jednolita bardziej, nie? Ale czekajcie, bo tu będzie jeden pasek widać, drugiego nie będzie, tak? Czyli co? Nie, będziemy widzieć każdy. Bo tu zakład będzie szedł na zakład, to i tak, tak lipa, i tak lipa. Tyle, że będzie zaklejone w sumie. To jakbym dał ten pierwszy, a następna by przyszła dalej, to może by to zakryła, a taśmą później będę sklejał łączenia. Dam tą, tą bardziej odbijającą się, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak czy inaczej będzie, będzie dobrze chyba. Dobra, teraz co, co? Trzeba by było wziąć tego spinacza i wskoczyć na górę. Może później wam pokażę kawałek, jak tam te lampy idą i te polerowanie. Szału nie ma ogólnie, bo wziąłem czterysetkę na lampę, za cholerę te żółte nie chciało zejść. Później wziąłem dwieście czterdzieści w łapę, normalnie papier taki do gładzi i nim przeleciałem całą lampę, no i później po kolei leciałem. Coś tam zaczęło mi się też paprać, więc takie, można powiedzieć, pierwszy raz próbuję tam polerki takiej lampy. Co prawda już się zrobiła biała, już się zrobiła jasna, ale jakiegoś tam szału to nie ma, ale na pewno będzie dużo lepiej, będzie to lepiej świecić. Yy, także coś tam sobie tak grzebie. Też tu na przodzie zrobiłem też wykop w międzyczasie. Yy, trochę podsypałem gruzem tutaj od furtki, żeby to już było, żeby to już się ubijało tam, no bo tam było minięte ten, ten, mogę nawet pokazać wam odnośnie tego, tego. Yy, było minięte, trochę zimna wpuszczę sobie do garażu. O, właśnie tu na wprost, nie? Bo, bo ten wykop był, nie, nie, nie był na równo z furtką, więc to... O kurde. Na styk w sumie, dobrze nie. I sobie odwaliłem. No, więc tutaj to po prostu zrobiłem, trochę zasypałem, dlatego nie zagęściłem, bo mam pożyczoną zagęszczarkę, te też kubki trochę przesunąłem na, na jedną wielką kupę, to trzeba będzie poukładać. Można powiedzieć, że gotowe by było wszystko pod to, żeby obrzeża zaczynać robić, nie? Ale to wiadomo, po wszystkim. Jak widzicie, też murki z dołu są brudne, uwalone. Tutaj trzeba będzie coś wymyśleć z folią, później tą myjką dobrze wyczyścić. No, no i tak, takie wiecie, pierdoły ogólnie robię. Jakieś tam yy, takie rzeczy, na które nie miałem czasu tak naprawdę, więc yy, gdzieś tam sobie po prostu yy, to ogarniam.
W międzyczasie. Dobra, biorę tego, tego zszywacza i spróbujemy to zamocować. Zobaczymy, jak ten pasek pierwszy mi wyjdzie. Zakładu mi dam. Jeden z was też pisał o tym, jak rozwiążę sytuację przy ścianie, żeby to wyglądało jakoś w miarę. Yy, I nie wiem, zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Ale może tych kontrat mi zostało. Jakby wziął, pieprznął to w kolor szary i później te kontraty po prostu ponabijał przy tym, żeby to jakoś miało ten, te wykończenie. Też chyba by nie było źle. Dobra, wezmę tutaj coś. Spróbuję przybić. Mamy tu jakieś te zszywki, czy nie? Mało. Może zabiorę tu kamerę ze sobą, jak będę jechał te drzwi obsadzić. Zobaczymy, czy mi się to uda. Sam jestem ciekaw. Tak z wymiarów pobranych i poprzymierzanych yy, na miejscu w sklepie wychodziło na to, że, że jest ok, bo tam na zamówienie trzeba było te, te drzwi brać, czekać. I ciekawe, czy mi to wyjdzie tam, kurde. Trzeba je chyba ze czterdzieści milimetrów przyciąć. No wyjścia nie ma, no bo inaczej trzeba było ościeżnicę całą wypieprzać, a aż tak tam nie będziemy się zagłębiać. Yy, tylko same, same skrzydło będę chciał wymienić. W sumie można by było z ościeżnicą, tylko wiecie, jak to w bloku z betonowymi ścianami trzeba by było zrobić mocny rozpiździel, a chyba mama tego nie chce robić, jak na razie przynajmniej, więc można zawsze zostawić tą ościeżnicę, bo ona tam będzie, więc, więc w razie czego yy, kiedyś tam rzuci się w piwnicy, jak, jakby się okazało, że, że jakiś tam będzie remont na korytarzu, to wtedy, to wtedy można by było ewentualnie dorzucić tą ościeżnicę, bo chyba to w niczym nie przeszkodzi. Ja ich zwężać nie będę, mam nadzieję, w żaden sposób, yy, więc tam powinno wszystko podejść w razie czego. Dobra. Kurde, jak to zrobić? Musiałem to rozwinąć. No i lecę do krawędzi, nie? Po kolei. A później od środka spróbujemy to jakoś naciągnąć i tyle. Jakoś tak powoli w międzyczasie tą folię będę chciał sobie porobić, żeby to już było gotowe. Na zewnątrz na razie nie wyłażę, słuchajcie, i nic się nie przedstawia na to, żebym coś tam robił, no bo pogoda jest jaka jest. Teraz zapowiadają w ogóle do końca lutego chyba, czy przynajmniej do chyba tam dwudziestego trzeciego, czwartego, to trochę dale, daleko siężne prognozy, ale mówią, że będzie niby zimno i zimowo. Yy, więc zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to mamy, to mamy. Tyle zakładu, tam dyszka, z tamtej też powinna wyjść dyszka. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co trudno do łaty lecę, tu nic, ja tu nic nie wymyślę. To nie powinno mi się rwać, bo niby ona jest trochę zbrojona, więc powinno być ok. Gdzie to jest? Czekajcie, dobrą stroną w ogóle to robię? Którą mówiłem, że to zrobię? Paskami, no. Coś się taśmę przyklei.
Jakąś dodatkową izolację też będziemy mieli chyba, nie? Pomiędzy tymi łatami, bo tu przestrzeń jakaś będzie. Zawsze powietrza. Więc teoretycznie powinno być ok. Może też latem nie będzie się nagrzewać jakoś bardzo. Dobra. Tego przyczepię i chyba będę szedł na zewnątrz. Mam nadzieję, że temperatura już trochę ponad zero wskoczyła. Właśnie te lampy pokończyć. No i zrobiłem to. Yy, zaczepiłem, ponaciągałem ile się dało. Zobaczymy, czy jak się ciepło zrobi, czy nie będzie wisieć. Tam pewnie trochę tak, ale yy, jakoś bardzo się tym przejmować nie będę. Tu poodcinałem, zostawiłem tak troszkę tego zakładu na grubość poziomicy, sobie przyłożyłem, odciąłem. No i co? No i trzeba będzie dać tu te łaty, pomalować w kolor szary i po prostu na końcu z jednej i z drugiej strony zrobić tak po, po obrysie między sufitem a ścianą, zrobić właśnie tą łatę, żeby tak jakoś normalnie wykończyć. No i tak to się przedstawia. Co mi się, czy się dzieje, słuchajcie, skrapla mi się na bramie, na tych czarnych elementach i na tych blachach tutaj. Yy, w tych miejscach robi się rosa, rosi się tutaj i temperatura nie jest tak duża różnica, bo tutaj mamy osiem dziewięć teraz pokazuje, to osiem przecinek dziewięć, a na zewnątrz było około minus cztery rano. No więc ten punkt rosy chyba powyżej dwunastu stopni się pojawia, no ma prawo się pojawić, ale ogólnie nie powinien. Na dole też na tym czarnym elemencie tutaj. Jedyne co myślę, to co może być problemem tutaj, to jest yy, na pewno brak yy, wentylacji, którą muszę zrobić. Nie wiem dokładnie gdzie tą kratkę jeszcze umieścić. No ale wypadałoby coś tu dać, żeby jakiś ruch w ogóle był. Yy. No i co oprócz tego, kurde? Jakbym tu teraz zaczął grzać jeszcze w garażu, to jeszcze bardziej ta, ta, ta woda by tu prawdopodobnie wyłaziła. Nie wiem, czy tu nawet się nie... nie skry... No, nawet tu zobaczcie, jest. Na tym elemencie. Ta, ta brama to jest ta naj, jedna z najgrubszych. Yy, chyba, jaki Krispo miał, sześćdziesiąt milimetrów, więc tutaj grubiej już się nie dało. No i nie wiem, czemu tak się dzieje. No może, może ten powód, że no tej wentylacji nie ma, a te łaty też trochę oddały tej wilgoci tutaj, no bo one były mokre. Pewnie, że tam w środku są jakoś, ale no powierzchownie nie ma już tutaj na tym, yy, nie jest widoczna żadna woda, no, nie jest, nie jest to mokre, więc wydaje mi się, że to jest ok, żeby to zamknąć, a jak gdzieś tam jakaś zostanie jeszcze wilgoć, no to myślę, że lato się z tym rozprawi tam. Co prawda nie wiem, gdzie to będzie miało ujść sobie. Może na razie nie będę zamykał tych boków, w razie czego, żeby tam jeszcze jakaś, jakieś wentyla, jakaś, jakiś ruch ewentualny był. Ale to przemyślę jeszcze. Dobra, ja spadam na zewnątrz, bo nie jest zbyt wczesna pora, a ja te lampy muszę dzisiaj jeszcze skończyć, więc, więc spadam teraz na zewnątrz.
Dobra, słuchajcie, działam. Wczoraj już tutaj byłem papierem, yy, półtora tysiąca leciałem, ale niestety narobiłem sobie tutaj takich jakichś wżerów. Nie wiem, z jakiego powodu to się wydarzyło w ogóle. No ale muszę teraz poprawić. Te lampy wyglądają tak. To jest przed w ogóle ruszeniem, a tutaj w trakcie. Także jest, różnica jest chyba znaczna, wydaje mi się. Nie ma co się dziwić, że one już słabo świecą, dlatego teraz będę leciał cały proces po kolei już z wodą. Sobie wezmę tutaj, co tu mam kolejne. Kolejne mamy tu osiemset, żebym sobie nie pomylił później. No tysiąc będę teraz wezmę po kolei, polecę jeszcze raz tamto miejsce, które musiałem osiemset dolecieć. I później po kolei tysiąc pięćset, dwa tysiące, trzy tysiące. Taki jest plan, a później polera. Pierw zobaczę tą jedną, jak ona wyjdzie. I wtedy wezmę się dopiero za drugą. Wziąłem ciepłej wody, bo zbyt ciepło to tu nie jest. Dobra, lecimy ten kawałek na razie. Mam na, jestem na najwolniejszych obrotach teraz ogólnie. Tylko te miejsce przelecę, bo reszta to już jest objechana. I zobaczymy, jaki będzie końcowy efekt tego. Otworzę teraz maskę, bo chociaż tu i tak widzicie jakiś zajazd. Z tą, z tymi naklejką walczyłem tu któregoś dnia, słuchajcie, nie chcę to w ogóle iść. Tu kawałek udało mi się odkleić, ale to pół godziny dobre straciłem. Próbowałem tam jakiegoś label killera, czy jak to się nazywa. Za cholerę to nie chcę pójść. Nie wiem, w jaki sposób tu obrać. Kiedyś ktoś z was pisał mi przy tym filmiku, gdzie testowałem Karchera K siedem, że, że jakiś dobry jest taki do usuwania kleju ten, że powinien dać radę, ale nie pamiętam tej nazwy, w sumie komentarze musiałbym przetrzepać i zobaczyć. Muszę się tylko pilnować, żeby nie narobić znowu tych, tych takich, tych, czekajcie, maskę otworzę trochę, bo... Ostatnio odwaliłem też numer, zapowietrzyłem, słuchajcie, cały układ z Radkiem, <laughs> żeśmy walczyli, bo baterię wyładowywało. Zapowietrzyłem cały układ paliwowy. Wymieniałem filtr, a okazało się, że filtr przyjechał zły. Pieprznąłem ten stary na ziemię, zalałem drugi, patrzę, nie wchodzi. Później z tego się wylało, z tego starego wylała się ropa i musiałem zalewać go z powrotem i, mi się, i nie zalałem go do końca, bo jakoś tak, nie wiem, przez to, że chyba jest już przytkany trochę, nie, nie udało się go całego uzupełnić, poszło powietrze w pompę i masakra była.
Walczyliśmy do dwudziestej pierwszej, a o dziesiątej, bo serwis robiłem ogólnie olejowy. I walczyli, o dziesiątej piętnaście rano miałem już zrobione całość, tylko został mi ten filtr paliwa. I do dziewiątej walczyliśmy, żeby go odpalić. Dopiero Radek znalazł taką pompkę. Pod ciśnieniem wypchaliśmy ropę do pompy paliwowej, żeby doszła. I samo starta próbowaliśmy kombinację, no i jakoś tam się udało, ale sam bym za cholerę tego nie uruchomił chyba. Bo to ciężko. Jeden musi kręcić, tam w wtryskach jeszcze trzeba popuszczać. Te śruby trzeba popuszczać, żeby to kurde, te powietrze wylazło. Masakra była, naprawdę masakra. Ale udało się, w końcu mam już nowy filtr, przyszedł taki jak powinien. No tamten jest identycznej średnicy, tylko nie ma takich wypustek, ten ma. Więc tylko czekam to, żeby to teraz wymienić. Dobra, przejechałem trzy tysiące. Odpuszczę teraz tylko i spróbujemy przejechać polerką, zobaczymy, czy jakiś efekt tego będzie. Trochę ryski widzę, takie kółeczka po tym tym, ale myślę, że tutaj też szału jakiegoś nie, nie uzyskam, nie wiadomo jakiego piorunującego efektu. Ważne, że będzie, że to dojdzie trochę jeszcze. Myślę, że też gąbka też powinna zrobić robotę. Mam trochę tempo pasty, trochę jakaś gąbka jest, więc próbuję, zaraz zobaczymy. Czy coś z tego będzie. Nie wiem, czy to wystarczy. Może się okazać, że jeszcze będzie za bardzo porysowane. No i dobra, efekt jaki mamy, taki mamy. Na pewno jest dużo lepiej, to doświetli teraz <laughs> trochę lepiej w nocy tę tą drogę. Biorę się teraz za drugi. No i z tym drugim to... Kurde. Z tym drugim to trzeba na ostro lecieć, bo to inaczej schodzić nie chcę. Z czterysetką nie ma opcji nawet, żeby to ruszyć. Dlatego trzeba całość przelecieć dwieście czterdzieści do gładzi. I robota wykonana. Myślę, że przyzwoicie to wyszło. Eee, także na pewno będzie <laughs> lepiej to świecić, kurde, na drodze gdzieś, bo no bo ogólnie było słabo już tak naprawdę wieczorem ostatnio jak jechałem, mówię, co one tak słabo świecą? No i <laughs> powód był e, jasny, dlaczego tak się wydarzyło, także spoko, teraz będzie na pewno dużo lepiej. I tyle w sumie ode mnie na dzisiaj, niewiele, tylko tak chciałem się odezwać, żeby powiedzieć co i jak i, e, i co się dzieje. No może e, nagram też z tych e, wstawienia tych drzwi u mamy, jak tam będę miał okazję, to może nagram e, jakiś krótki materiał, jak to mi wyszło, czy one tam podeszły tak jak powinny. No bo po wymiarach wychodzi, że niby tak, a <laughs> jak to będzie tak naprawdę, to, to się wszystko dopiero okaże w, w praniu. Także do następnego. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.